Dzień dobry Państwu. Goszczę dzisiaj pana profesora Kazimierza Darowickiego, kierownika katedry powszechnie nazywanej korozja, ale tak naprawdę katedry elektrochemii, korozji i inżynierii materiałowej. A dlaczego goszczę? Dlatego, że jest to osobowość Politechniki Gdańskiej roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Witam serdecznie, panie profesorze, i dziękuję, że przyjął pan zaproszenie.
Dziękuję pani dziekan, witam państwa. Dziękuję, że będę mógł podzielić się kilkoma refleksjami.
Panie profesorze, otrzymał pan w swojej karierze bardzo dużo różnych nagród. Na przestrzeni tylko ostatnich lat są to, i ja sobie pozwolę, tak jak studenci, skorzystać ze ściągi, Medal Edukacji Narodowej, Srebrny Krzyż Zasługi przyznany przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nagroda Naukowa Miasta Gdańska imieniem Jana Heweliusza przyznana przez prezydenta miasta Gdańska w dwa tysiące szesnastym roku. Także w tym roku Polskie Towarzystwo Chemiczne za działalność naukową przyznało medal Ignacego Mościckiego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku otrzymał pan Nagrodę Pracodawcy Pomorza, która się nazywa Primum Cooperatio. A dwa tysiące dwudziesty rok to już prawdziwy wysyp. Przyznane przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa nagroda państwowa zatytułowana Dydaktyczna Nagroda Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Przyznana przez Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej nagroda w postaci właściwie odznaczenie to jest państwowe Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. No i Polskie Towarzystwo Chemiczne przyznało panu profesorowi medal Jana Zawickiego za działalność naukową. Trzeba pamiętać i myślę, że warto wspomnieć tutaj, co roku otrzymuje pan nagrody rektora za działalność naukową, badawczo-rozwojową, w związku z tym tych nagród jest bardzo dużo. Tak szczerze, panie profesorze, która była największym zaskoczeniem, a która sprawiła najwięcej satysfakcji?
Każda nagroda sprawia satysfakcję. To jest ukoronowanie pewnego okresu pracy. Pani dziekan nie powiedziała, że to jest po pewnym długim okresie pracy. Te nagrody mi przypadły. Oczywiście to jest truizm, co powiem, ale jest to oczywistość przecież, że za tymi nagrodami stoi praca mojego całego zespołu. Mój udział tam jest określony i, i niemały, ale jednak to są nagrody zespołowe. Z racji pełnienia funkcji ja niejako symbolizuję pracę naszego, naszego, naszego zespołu. Każda nagroda sprawia przyjemność. Zwykle największą przyjemność sprawia ta ostatnia. Bo wysoko sobie cenię nagrody, właściwie medale Polskiego Towarzystwa Chemicznego, ponieważ w pewnym sensie są to nagrody nadawane przez konkurencję, więc cenię je bardzo wysoko.
Dziękuję bardzo. To może przy tej okazji, jakby pan zechciał powiedzieć, to jak duży zespół zgromadził pan wokół siebie?
Mój zespół nie jest stały, jego stan osobowy zmienia się w czasie. W tej chwili jednostki gospodarcze oferują bardzo dobre, dobre warunki finansowe, więc bardzo trudno utrzymać stan katedry, szczególnie wśród młodych osób, ale ten stan się oscyluje w, od dwunastu do czternastu osób. To jest taki stan stały.
A jakby zechciał pan zdradzić, jak wygląda dzień pracy, taki, taki zwykły dzień pracy człowieka określonego jako osobowość Politechniki Gdańskiej, a szczególnie jestem zainteresowana, czy w ogóle starcza czasu na takie zwykłe sprawy jak zakupy, wyjście z psem, może w banku załatwienie czegoś.
Im człowiek jest starszy, tym mniej czasu. To kwestia funkcjonowania i obowiązków. Staram się, żeby każdy dzień był inny. To jest natura pracy naukowej. Na pewno są pe- pewne punkty stałe, a więc spacer z moim psem to jest, to jest nieodzowne. Później praca w katedrze. Staram się przywitać ze wszystkimi członkami katedry, zorientować się w przebiegu prac. Duża część mojej działalności, tak jak pani dziekan wie, to są wyjazdy i kontakty z różnymi jednostkami gospodarczymi. Te dni są, każdy jest inny. No i oczywiście badania literaturowe, czytanie, przygotowanie dydaktyki. No, troszeczkę stresów, nerwów, trochę wesołości. Taki, taki dzień staram się bardzo urozmaicić, żeby, żeby nie, nie uciekać w monotonię.
A co uznałby pan za swój największy sukces, taki naukowy?
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ to jest bardzo subiektywne. Jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne, to na pewno stworzenie katedry, nadanie jej pewnego formatu, obszaru badawczego, takiego oryginalnego, który, który nie powtarza się w innych zespołach. Z pewnością jest to analiza czasowo-częstotliwościowa, teoria dystrybucji, którą wprowadziłem do elektrochemii. No i to, co jest znakiem firmowym katedry, czyli dynamiczna spektroskopia impedancyjna. Z tego jesteśmy znani na świecie. Pracujemy nad techniką od lat i stosujemy ją w różnych przedsięwzięciach badawczych.
A kiedy ta nauka, kiedy ta pasja do tej chemii narodziła się u pana profesorza?
Ja wam mogę powiedzieć, że jak zaczynałem, to nie miałem żadnej pasji. Przypadkowo znalazłem się na Politechnice, przypadkowo znalazłem się na Wydziale Chemicznym i przypadkowo znalazłem się na korozji. Po prostu Potrzeba, wymagania spowodowały, że musiałem się zająć sprawami na bardzo poważnie. No a poza tym chęć zdobycia jakiegoś no, określonego poziomu spowodował, że, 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 że ta praca musiała być bardziej i bardziej intensywna, no i ciekawa. No i wtedy się zaczęła ta, ta pasja i, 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 i chęć, chęć zrobienia czegoś ciekawego.
A czy dzisiaj jakby nie mógł pan być chemikiem i nie mógłby pan profesor być korozjonistą, to co by pan chciał robić?
Nigdy nie myślałem, co, co, co by było moją alternatywą. Kiedyś grałem w piłkę całkiem nie najgorzej, może tam bym się e, odnalazł. Jeżeli odniesiemy zarobki piłkarzy i zarobki naukowców, to pewnie kierunek nie byłby najgorszy. E, może, może bym się e, e, odnalazł jako kustosz w jakimś muzeum. To też moja pasja, czyli historia. Nie wiem, pewnie, pewnie, pewnie robiłbym to, co, czego wymagałoby ode mnie życie i funkcjonowanie.
Panie profesorze, wspominał pan o współpracy z przemysłem. Rzeczywiście yy, wiele razy wyjeżdża pan, rzeczywiście ma taką realną współpracę w zakładach i z zakładami yy, pracy. Wiem też, że prowadzi pan bardzo szeroko dydaktykę, yy, uczestniczy pan w tej dydaktyce. W związku z tym takie moje kolejne pytanie, które mi się tutaj nasunęło, czy tę pracę naukową można oddzielić od tej dydaktyki i można ją w jakiś sposób połączyć, czy trzeba z, i ta współpraca z przemysłem. To są trzy różne światy, a jednak wszystkie trzy y, trzeba, y, trzeba jakoś realizować. Czy można to oddzielić, czy trzeba to połączyć? Jak to się robi?
Tak, to są trzy różne byty, ale y, są osoby, które świetnie pracują naukowo, bez kontaktu z przemysłem i dydaktyką. Kwestia, żeby ta nauka była dobra, wartościowa, odkrywcza, a nie, a nie odtwarzalna. Tak samo jest z dydaktyką. No, specyfika pracy na Politechnice e, chyba wymaga, żeby te trzy płaszczyzny się pokrywały i żeby, żeby osiągnięcia naukowe e, były transferowane na, na przemysł, na, na e, badania przemysłowe i, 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 i rozwiązania konkretne. I powinny też być przenoszone na dydaktykę. To są takie sprzężenia zwrotne, przynajmniej ja tak funkcjonuję. Chyba po troszku to mi się udaje. Wymaga to jednak, jednak rozpoznania rynku potrzeb, ukierunkowania nauki. Zawsze mówię, że potrzeba jest matką wynalazku, a nie wynalazek ma matką potrzeb. Więc, więc trzeba najpierw zorientować się, w jakim kierunku przeprowadzać badania, za coś dostanie się pieniądze i, i w ten sposób buduje się pozycję katedry.
To z jakimi zakładami pracy pan współpracował albo współpracuje w dniu dzisiejszym?
No tutaj to, to, to taki przegląd byłby dość długi. No oczywiście jesteśmy na wybrzeżu, więc na pewno jest to gospodarka morska, to są stocznie Gdańsk, Remontowa, Crist, Nauta, Marynarki Wojennej, Naftoport, przemysł spożywczy to przede wszystkim browary, jest to przyjemna praca, ale również Tymbark i, i mleczarnie. Jeżeli chodzi o przemysł wydobywczy, to Petrobaltic i, i K G H M. Energetyka to elektrownie Bełchatów, Rybnik, Łaziska. No, dość, dość dużo, dużo tych, tych, tych jednostek. No oczywiście przemysł petrochemiczny, Orlen, Lotos, Czechowice-Dziedzice, Trzebinia. No można byłoby wyliczać z pewnością miejskie przedsiębiorstwa wodno-kanalizacyjne, Sorneptun Gdańsk, M P W I K Kraków, Warszawa, Elbląg. No praktycznie wszystkie większe firmy polskie, ale nie tylko, bo kanadyjski Alcan, czyli monopolista w produkcji aluminium, Keramchemie niemieckie, K und W, pewnie elektrownia w Narwie w Tallinie, no, kilka firm irlandzkich, czyli, czyli nazbierało się tego dość dużo, ponieważ no, ten mój okres współpracy z przemysłem to już dobiega czterdziestu lat.
Czyli giganci, giganci.
Na warunki polskie tak, na warunki światowe to niekoniecznie, to nie są takie wielkie, wielkie, ale również Alstom to jest, to jest wielka firma. No i z pewnością, z pewnością firmy z branży technologii wodorowych, to jest ten ostatni okres mojej współpracy.
I właśnie tutaj też bym chciała nawiązać do tego tematu technologii wodorowych. Co dalej z technologiami wodorowymi? Czy one mają szansę na rozwój u nas w Polsce, w naszych warunkach?
Technologie wodorowe to jest chyba już w niektórych krajach rzeczywistość. Właściwie ta transformacja energetyczna ma różne wymiary, to zależy od, od y, lokalizacji krajów, ustawienia kapitałowego. Y, kraje takie jak Chiny, Stany Zjednoczone, Rosja, Arabia Saudyjska do transformacji wodorowej odnoszą się inaczej. Takie kraje jak Korea, Japonia, Tajwan, tam gdzie zawsze brakowało paliw konwencjonalnych, to, to paliwa wodorowe odgrywają bardzo szczególną rolę i te kraje są wiodące. Takie kraje jak Niemcy, Francja, Dania, Szwecja to jest znowu inny wymiar technologii wodorowych. No Polska, Czechy, Węgry to jest zupełnie coś innego. Jeżeli popatrzymy na nasz, nasz kraj, to transformacja wodorowa też ma różne oblicza. Transformacja na Śląsku to przede wszystkim reforming z parą wodną, wykorzystanie węgla.
Tutaj na wybrzeżu to raczej wykorzystanie energii z fotowoltaiki i farm wiatrowych i przekształcenie w paliwo bardzo czyste, bo natura naszego regionu jest taka i umożliwia tą, tą, tą działalność. Jaka będzie przyszłość? To też jest układ wielopłaszczyznowy, to jest przedsięwzięcie polityczne, gospodarcze, no oczywiście ekologiczne. Jeżeli chodzi znowu o aspekty techniczne, to te wszystkie kwestie związane z rozwojem są na bardzo wysokim poziomie. U nas jeszcze te rozwiązania nie są stosowane, jesteśmy w trakcie przygotowania i wielkiego chaosu, ponieważ brak e, jakiegoś e, programu i, i, i zarządzania tym przedsięwzięciem, ale kraje ościenne, w szczególności Niemcy, oferują już rozwiązania pod klucz, w zależności od potrzeb i, i, i zasobności portfela. Na pewno jest to przyszłość dla Polski. Kwestia, czy my się znajdziemy w tej przyszłości z polską nauką, czy będą to tylko przedsięwzięcia kapitałowe, zakupowe i będziemy konsument, konsumentami tych rozwiązań już istniejących.
A Wydział Chemiczny Politechniki Gdańskiej ma szansę wrzucić swoją cegiełkę do rozwoju tych technologii wodorowych?
Sytuacja jest w tej chwili taka, że większość uniwersytetów basenu Morza Bałtyckiego ukierunkowana jest na energetykę odnawialną i na tę i energetykę wodorową. Takie uniwersytety jak Uppsala, K T H w Sztokholmie, Politechnika w Kopenhadze, Greifswald, Rostock mają kierunki energetyczne, ponieważ oni już wcześniej przeprowadzili tą transformację. Te regiony, które są bardzo podobne do naszego regionu pomorskiego, wręcz identyczne, już przeszły transformację. Wiadomo, że gospodarka morska nie jest w stanie utrzymać tych regionów. Postawiono na energetykę farmy fotowoltaiczne, farmy wiatrowe. Bardzo dużo ludzi znalazło tam zatrudnienie. Wydaje się, że nawet jestem pewien, że dla naszego regionu jest to, jest to konieczność i Politechnika musi w tym uczestniczyć i nasz wydział koniecznie. Przede wszystkim nie ma kadry z tego obszaru, więc powinniśmy przygotować kadrę do, do tych nowych technologii wodorowych, nie tylko, i podjąć współpracę z wiodącymi jednostkami, żeby, żeby być uczestnikiem tej transformacji. Na pewno Wydział Chemiczny ma poważną rolę do wypełnienia w tym obszarze.
No ja tutaj dodam, że mamy też Centrum Technologii Wodorowych, których ma Pan przyjemność być dyrektorem. W związku z tym liczę na to, że Wydział Chemiczny, a cała jednostka także Politechnika Gdańska będzie mógł w tym uczestniczyć.
Tak.
Liczę też, że wszystkie osoby, które są zainteresowane tematyką technologii wodorowych, będą uczestniczyły w seminarium wydziałowym, jakie się będzie odbywać u nas na Wydziale Chemicznym Politechniki Gdańskiej, a prelegentem będzie właśnie goszczący dzisiaj pan profesor Kazimierz Darowicki. Już dzisiaj serdecznie zapraszam wszystkich na to, na to seminarium. Panie profesorze, ja bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Cieszę się, że, że mogliśmy porozmawiać. Cieszę się, że Państwo również mogli uczestniczyć w tej, w tej rozmowie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pani dziekan, dziękuję państwu.